Przejechanie przez Leszno z zachodu na wschód i w odwrotnym kierunku staje się od dziś nie lada wyzwaniem. Zamknięto zachodnią część skrzyżowania przy hali Trapez, otwarto natomiast skrzyżowanie ulicy Niepodległości z Konstytucji trzeciego Maja. Tuż po wprowadzeniu zmian sytuacja stała się bardzo trudna. W wielu miejscach utworzyły się korki, które trudno rozładować. Jadący z pracy mieszkańcy osiedli Rejtana, Przylesie czy Zamenhofa z pewnością dotrą dziś do domów dużo później niż zwykle. Szczególnie dramatycznie w godzinach szczytu jest na ulicy siedemnastego stycznia, gdzie kierowany jest ruch tranzytowy.
Od ronda Sybiraków do Łańskiej siedemnastego stycznia jest wszystko zablokowane. A rondo Sybiraków jest tak zablokowane, że od strony góry, od strony wjazdu tutaj od Zaborowa jest też zablokowane. Niech oni coś pomyślą nad tym i żeby kierowcy osobówki się tak nie pchali, bo tu jest pełno tirów.
Ja mam taką prośbę, niech ktoś pomyśli z naszych zarządzających, bo to rondo Sybiraków i wyjazd z Kauflandu od Zamenhofa jest zablokowany, to jest makabra, żeby się od strony Wrocławia przynajmniej z osiedla dostać do miasta. Ja tego nie, nie sobie nie wyobrażam. To jest bezmyślność. Kolejka w tej chwili jest od, od Kauflandu, tam od, od tego skrzyżowania, od Sybiraków, aż za cmentarz. No, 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 przecież to jest normalny taki korek, jeżeli ma być do września, no to, to bez sensu. Zamknijmy ruch w mieście w ogóle.
Wielu kierowców nie kryje irytacji z powodu braku należytej informacji o wprowadzonych zmianach. Domagają się znaków już przy wjeździe do miasta. Póki co do dyspozycji przemieszczających się z zachodu na wschód i odwrotnie jest tylko otwarte dziś skrzyżowanie Konstytucji trzeciego Maja z Niepodległości. Wśród zmotoryzowanych pojawiają się głosy, że sytuację mogłoby poprawić wprowadzenie ruchu w obu kierunkach na ulicy Niepodległości od ronda Solidarności do Grunwaldzkiej. Zdaniem Rafała Bukowskiego, kierownika Miejskiego Zarządu Dróg i Inwestycji, najtrudniejsze będą najbliższe dwa tygodnie. Sytuacja powinna się poprawić, gdy skończy się remont skrzyżowania pięćdziesiątego piątego Pułku Piechoty z Konstytucji trzeciego Maja. Ma to nastąpić w przyszłym tygodniu. Za trzy tygodnie natomiast planowane jest oddanie do użytku skrzyżowania przy Kauflandzie. Do tego czasu kto może powinien zdecydować się na rower.